Cześć. Pół godziny później.
Nie, już wchodzę. Więc generalnie opiszę wam temat.
I dobrze.
Mam zrobić prezentację na kartce A trzy.
To jest ta kartka trzy.
Minimalnie o trzy.
Spokojnie, to, to jest kartka większa, ale to jeszcze nie koniec. To po prostu wejść, pokazać mój outfit i pokazać inspiracje, którymi się inspirowałam. Już wam pokazuję, jak będę wchodziła. I teraz ja wchodzę przebrana cała na biało. Czy nie na biało, bo to nie będzie biały outfit, będzie milion razy lepszy niż biały.
Coś strzykło. Tam masz ten... Starość jeszcze.
To była część pierwsza. Jak będzie w ogóle wyglądała cała reszta, czyli pokazuję mój projekcik. Tu będzie opis tego, jak powstałam. W sensie nie dosłownie jak powstałam, bo myślę, że wszyscy to wiedzą, nie chcą o tym słuchać.
Jest taki dział, że pewna...
Pierwsza. Daj mi kontynuować!
Uczą się, uczą!
Cicho, cicho, cicho!
W D Z, kochana!
Cisz, cisza! Ja prezentuję moją prezentację. I tutaj będą moje zdjęcia z okresu, jak byłam hipiską. <laughs> Tu, bo jest jeszcze kolejna strona.